Polski Vinted to katorga. Jedyne, co robi, to nas rozczarowuje. Resellerzy, fejki, chore ceny za niewiele warte figurki. Ciągłe odświeżanie strony tylko po to, żeby znaleźć kolejną wartą 15 zł figurkę wystawioną za stówę. Mając tego dosyć, postanowiłam, że stawiam temu kres. Z tej okazji poleciałam specjalnie do Francji tylko po to, aby kupić kolejne figurki. A tak serio to po prostu załatwiałam sobie kontakty, dzięki którym mogę zamawiać na francuskim Vinted. Ale na początek postanowiłam być niesamowicie zorganizowana i spisałam figurki, które chętnie przyjęłabym do swojej kolekcji po fajnych cenach. Obok numerków zapisałam cenę, którą jestem w stanie zapłacić za daną figurkę i owszem, są one komiczne w stosunku do obecnych cen na polskim rynku, jednak na francuskim Vinted jest to naprawdę możliwe, abym znalazła którąś z tych figurek po danej cenie. No i jako ostatnią zapisałam francuską parówę, która byłaby naprawdę niesamowitym znaleziskiem, gdyby mi się udało zdobyć ją po fajnej cenie, jednak raczej nie jestem nastawiona, aby ją znaleźć. To, co zauważyłam na francuskim Vinted, to że mnóstwo kolekcjonerów sprzedaje swoje kompletne, że tak powiem, kolekcje, gdzie na przykład nie brakuje mu ani jednej figurki danego kształtu. Jest to naprawdę miłe i do przeglądania, i do wybierania sobie, bo po prostu czuję się, jakbym była w sklepie, gdzie są wszystkie możliwe pet shopy tego świata. Tutaj mnie osobiście urzekła ta kolekcja basetów, bo ostatnio strasznie lubię ten kształt, więc sobie trochę polubiałam i możliwe, że któregoś z nich nawet kupię. I tutaj udało mi się znaleźć moją pierwszą figurkę z listy. Jest to ten Bull Terrier i jest on za 10 euro. Możliwe, że uda mi się znaleźć go taniej, więc póki co tylko polubiam. Jednak to, co myślę, że każdego najbardziej interesuje, to Mane Fives, popy. Są one po naprawdę śmiesznych cenach. Może nie wszystkie, może nie zawsze, ale da się znaleźć figurki, które są naprawdę bardzo tanio. Ale zadajmy sobie pytanie, czy to jest tanio, czy to my mamy wyprany mózg przez polskie Vinted? Bo nie wiem jak wy, ale ja jestem na etapie, że gdy widzę figurkę za 50 zł, która jest warta 50 zł, mam ochotę ją kupić jak najszybciej, zanim mi ktoś ją zabierze. Bo przecież to okazja. To nie jest okazja, to jest bare minimum. Kultura okazji w naszym community zdecydowanie wydostała się spod kontroli, bo za moich czasów okazją było kupienie popa za 10 zł, a nie figurki wartej 70 za 65. A największym problemem tego jest to, że kupują te figurki resellerzy, którzy potem sprzedają je wysoko powyżej cennikowej. I wiadomo, że złapie się na to osoba, która nie zna wartości danej figurki i myśli, że jest to fajna cena, skoro wszystkie inne figurki są wystawione za 150 zł, a ta jest za 100, no to wiadomo, że jest dobra okazja, ta figurka jest warta 50 zł.
50. I co się potem przez takie ewenementy dzieje? No oczywiście, że wartość danej figurki wzrasta. Bo jak ktoś to kupuje, to znaczy, że inne osoby też są zdolne to kupić. W tym momencie polskie Vinted to jest nic innego niż po prostu żerowanie na ludzkiej desperacji, bo ludzie chcą kupować figurki, a kiedy nie ma figurek po fajnych okazjach, to będą je kupować po normalnych cenach, które się coraz bardziej zawyżają właśnie przez osoby, które kupują je po cenach zawyżonych. To jest apel do wszystkich kolekcjonerów. Proszę, nie kupujcie figurek po zawyżonych cenach, bo potem inflacja pet shopiarska idzie tak do góry, że to się w głowie nie mieści. Naprawdę lepiej jest poczekać chwilę dłużej, aż będzie normalna cena za jakąś figurkę, niż kupować ją po zawyżonej cenie i niszczyć tym samym rynek. Zobaczcie chociażby, co się dzieje z czarnym jamnikiem z G7. Jest sprzedawany po tak chorych cenach, gdy w sklepach dosłownie chodzi po 30 zł. Jeśli chcecie moją opinię na ten temat, to ja bym wam powiedziała, żebyście w ogóle nie kupowali figurek z G7, ale jak już naprawdę chcecie, to chociaż pojeździcie sobie autobusem, rowerem po sklepach z zabawkami w okolicy, a nie kupujcie figurki po zawyżonych cenach, bo sami sobie odbieracie pieniądze w ten sposób. Koniec apelu. Wracając do francuskiego Vinted. Po kilku dniach przerwy na naukę wróciłam do przeglądania i znalazłam kilka naprawdę interesujących figurek, które nie wiem, czy kupię, aczkolwiek myślałam, że mogą kogoś zainteresować. Znalazłam kilku sprzedawców, którzy zdecydowanie skradli moje serce tym, jakie figurki wystawiali i ile ich było, i znowu się poczułam jak w sklepie pełnym pet shopów po prostu. Tutaj możecie zobaczyć, jak siłą telekinezy próbuję przyciągnąć do siebie łaciatkę za 60 euro. I spanielkę o numerku 91 również. No i znalazło się ogłoszenie z Sawą, za którą raczej nie jestem skłonna zapłacić takiej kwoty. No i tutaj szybkie przejście przez moje obserwowane ogłoszenia. Jest ich trochę, nie wszystko kupię <laughs> oczywiście, raczej liczę w kilku sztukach, ale no uzbierało się tego trochę i teraz ciężko mi jest podjąć decyzję. Podsumowując, We francuskim Vinted zauważyłam, że nie ma kultury resellingu, polowania na figurki, siedzenia na tym Vinted przez kilkanaście godzin dziennie i tylko liczenia na to, że coś się akurat przytrafi. Nie ma żadnego pośpiechu. Gdy zobaczysz fajną figurkę, możesz dodać ją sobie na ulubionych na kilka dni i ona nie zniknie. Nie musisz mieć gotowych tysięcy złotych w portfelu Vinted tylko po to, żeby kliknąć i jak najszybciej kupić figurkę, żeby ktoś ci nie sprzątnął sprzed nosa. Okazje leżą nieruszone przez dni, czasem nawet tygodnie. Z czego to wynika? Nie mam zielonego pojęcia, ale jedno jest pewne, jest to zdecydowanie przyjemniejsze niż bycie na polskim Vinted, więc potraktujmy ten film jako nauczkę, abyśmy chociaż trochę zluzowali gacie.